Zanim oddam głos gościom, bardzo proszę o odtworzenie spotu promocyjnego.
Nieważne co robisz, zawsze wkładaj w to serce i najlepsze produkty, czyli takie, które daje nam natura. Lasy Państwowe zapraszają koła gospodyń wiejskich z całego kraju do wzięcia udziału w konkursie na promocję lasów, zdrowego trybu życia i naturalnych produktów pochodzenia leśnego. Każde koło zakwalifikowane do konkursu może otrzymać do pięciu tysięcy złotych. Szczegóły na stronie lasy kropka gov kropka p l.
Bardzo dziękuję. Witam także Koło Gospodyń Wiejskich z Winnicy, które jest z nami. Panie premierze, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo, panie ministrze, panie dyrektorze, szanowni państwo. Pomysł, aby wspierać koła gospodyń wiejskich w tej działalności, kilka lat temu został zrealizowany i ten pomysł znakomicie się rozwija. Jest już w tej chwili w kraju ponad jedenaście tysięcy kół gospodyń wiejskich, więc e, ogromna rzesza ludzi. Przedsięwzięcie, które pozwoliło na to, że e, kobiety, ale nie tylko kobiety, bo wśród członków kół gospodyń wiejskich są też i mężczyźni, e, trochę wyszli ze swojego domu, może z tego zamknięcia, z kanapy, ruszyli się z kanapy, przed telewizora, a zaczęli aktywnie żyć. Myślę, że to budowanie wspólnoty na obszarach wiejskich poprzez koła gospodyń wiejskich święci triumfy. Ministerstwo Rolnictwa wspiera koła gospodyń wiejskich w sposób systemowy, wpłacając do ich funkcjonowania poprzez wnioski do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Ale bardzo się cieszymy też ze wsparcia innych instytucji. I tutaj wielkie podziękowanie dla Lasów Państwowych za to, że y, wspierają koła gospodyń wiejskich. I pomysł na konkurs Natura od kuchni pojawił się w Lasach Państwowych po to, żeby koła gospodyń wiejskich również promowały lasy państwowe, żywność z natury, żywność, jak to lasy mają w swoim haśle i zawołaniu, dobre z lasu, więc to dla kół gospodyń wiejskich jest znakomity surowiec. Cieszę się, że ta współpraca <clears throat> pomiędzy Ministerstwem Rolnictwa, które no, w sposób ustawowy odpowiada za funkcjonowanie kół gospodyń wiejskich, a Ministerstwem Klimatu i Środowiska i Dyrekcją Generalną Lasów Państwowych układa się tak znakomicie. Cieszymy się, że mamy i koła gospodyń wiejskich przede wszystkim mają tak wielu przyjaciół. Życzę, aby te środki finansowe, które koła gospodyń wiejskich pozyskają w tym konkursie, przekładały się po pierwsze na dobre funkcjonowanie kół, na promocję żywności naturalnej, ale też na promocję lasów państwowych. Wszak Lasy Państwowe jest to jedna z najbardziej zasłużonych instytucji, tak, o stuletniej tradycji instytucji państwowych. Wiem, co mówię, bo nadzorowałem Lasy Państwowe jako minister środowiska przez dwa lata no, na końcu <clears throat> poprzedniej kadencji, więc moje serce jest bardzo bliskie Lasom Państwowym. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za tą inicjatywę, dziękuję za ten program i mam nadzieję, że wspólnie będziemy i wspierać koła gospodyń wiejskich, ale też i wspierać żywność pochodzącą z lasów, z natury. A życzę wszystkim członkiniom i członkom kół gospodyń wiejskich, aby z tego programu obficie korzystali. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Proszę o zabranie głosu pana ministra Edwarda Siarkę.
Panie premierze, panie dyrektorze, szanowni państwo, tak jak pan premier powiedział, z wielką przyjemnością chcemy dzisiaj ogłosić start wyjątkowego programu, programu, który nazwaliśmy Naturą od kuchni, programu, który jest dedykowany do wszystkich kół gospodyń wiejskich na terenie Polski. Granty do pięciu tysięcy będą mogły uzyskać koła gospodyń wiejskich, które zaproponują ciekawe danie kulinarne, czy też jakiś inwent, który będzie związany z tym, żeby promować właśnie produkty, które są bogactwem naszych lasów. My szczycimy się z tym, że nasze lasy są wyjątkowe pod każdym względem przyrodniczym, ale również i od tej strony zasobów, które posiadają. Mówię tutaj o zasobach runa leśnego, zasobach dziczyzny, czyli możemy powiedzieć, że produkty są dedykowane zarówno wegetarianom, jak i tych, którzy u, u, uwielbiają czy lubią, lubią e, mięso. Zapraszam wszystkie koła gospodyń wiejskich do współpracy. Program rusza już dzisiaj. Nabór e, będzie kontynuowany aż do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku i wybierzemy w ramach tego naboru panie, które zaproponują nam najciekawsze produkty, a te, które Można by powiedzieć, jak gdyby będą takie sztandarowe, które będą bardzo pomysłowe, zostaną jeszcze dodatkowo nagrodzone, mianowicie zostanie z tych produktów z całej Polski, z przepisów, które panie zaproponują, wydana specjalna książka kulinarna, która będzie promocją zarówno tradycji, jak i nowoczesności, bo na pewno panie tutaj są najlepszymi gospodyniami, które potrafią właśnie tak przygotować te produkty, aby połączyć właśnie tradycję z nowoczesnością. Zapraszam wszystkie panie do współpracy i chcemy, żeby te produkty, te działania, które panie prowadzą, były również promocją lasów państwowych, były promocją tego, co od stu lat w Polsce robią leśnicy. Darz bór i jeszcze raz zaczynamy dzisiaj i startujemy z nowym konkursem, który jest kolejną ofertą Lasów Państwowych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie ministrze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana dyrektora generalnego Lasów Państwowych, pana Józefa Kubicę.
Szanowni Państwo, moi znakomici przedmówcy powiedzieli już prawie wszystko o programie. Ja chciałem tylko poruszyć temat społecznej funkcji lasów. To wielka rzecz, to jest to, że polskie lasy właściwie są na usługach społeczeństwa. Bardzo ważną rolę pełnią nasze panie z kół gospodyń wiejskich i dlatego do nich się uśmiechamy, do nich się zwracamy. To one kreują klimat, kulturę, tą leśną kulturę na wsi. Liczymy na to, że będzie to zarazem promowanie i tylko żywności, ale też tego wizerunku lasów państwowych, bo przecież o to nam, o to nam chodzi. Bardzo się cieszę, szczególnie się cieszę ze współ-, z panem premierem, z tej współpracy. Zawsze pan premier jest otwarty na jakiekolwiek propozycje, jest to wspólny nasz program. Myślę, myślę, że skorzysta całe społeczeństwo, no a przede wszystkim koła gospodyń, bo jak pan minister Siarka wspomniał, najlepsze nagrody, najlepsze przepisy zostaną uwiecznione już w bezpłatnym wydaniu internetowym naszej książki. To będzie taka najbardziej dzika książka, jeżeli chodzi o przepisy. Oczywiście przepisy związane tylko i wyłącznie z dziczyzną, której no, w naszym kraju no, niezbyt duże spożycie, bo to jest kilkanaście deko na mieszkańca, to jest bardzo mało, a nasze społeczeństwo zasługuje, żeby korzystać z tych walorów i z tej e, fantastycznej, fantastycznej e, dziczyzny e, z polskich lasów, ze śląskich również, bo stamtąd pochodzę. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy, panie dyrektorze. Szanowni państwo, czy mamy jakieś pytania odnośnie konferencji dzisiejszego tematu? Mamy. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Aleksandra Rzeczek, T V P Info. Chciałam zapytać o takie formalne szczegóły, jeśli chodzi o ten konkurs, do kiedy można zgłaszać te pomysły, w jaki sposób będą te nagrody przyznawane.
Proszę Państwa, szczegóły y, związane z konkursem będą podane na stronie internetowej Centrum Informacyjnym, Central, Centrum Informacyjnego Lasów Państwowych i wszystkie informacje tam będą zawarte. Tak jak powiedziałem, konkurs startuje już od dzisiaj. Termin składania wniosków jest ciągły właściwie do trzydziestego, do trzydziestego września. W każdym momencie można ten wniosek złożyć. Jest na stronie internetowej dostępny regulamin, jest również dostępny wzór, wzór umowy. Koła Gospodyń Wiejskich, dzięki właśnie staraniom pana ministra, tak się dobrze składa, że są w tej chwili już na tyle dobrze zorganizowane, że każdy z nich ma osobowość prawną, posiadają również i konta bankowe. Będą te środki przelewane na konta bankowe po podpisaniu umowy i rozliczenie zupełnie jest proste. Wystarczy rzeczywiście uzyskać akceptację tego produktu, który się za, zaproponowało do konkursu. Oczywiście będzie, będzie tutaj komisja, która będzie na bieżąco weryfikowała, weryfikowała wszystkie te, wszystkie te, te wnioski. Chodzi o to, abyśmy w ramach tego konkursu rzeczywiście zaproponowali regionalne produkty, bogactwo naszych lasów i tutaj inwencja pań na pewno jest zupełnie wyjątkowa, ja w to po prostu nie wątpię. Wystarczy tylko, jak każdy z nas przy okazji wakacji pojawi się na jakichś festynach, dożynkach czy innych powiatowych uroczystościach, to tam zawsze koła gospodyń wiejskich serwują nam ciekawe dania. W tym roku chcemy, żeby była szczególna okoliczność do tego, aby promować właśnie bogactwo polskich lasów. Wszyscy znamy, powiedzmy sobie, doskonałe produkty z runa leśnego, z grzybów, mięsa. No tutaj inwencja pań naprawdę może być przeogromna i liczymy również na taką dużą kreatywność ze strony kół gospodyń wiejskich w tym obszarze.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo Państwu dziękuję za obecność, dziękuję naszym gościom. Zapraszam do degustacji wyrobów Koła Gospodyń Wiejskich z Winnicy. Dziękuję.
Dziękujemy.